Dzień dobry wszystkim. Mamy dzisiaj czwartek. 1 czerwiec. 1 czerwca. Tak wygląda ten mój pokój w hostelu. Tu mam taką szufladę, gdzie mogę schować bagaże. Łóżek tu jest 2, 4, 6, 10. No ja zostałem sam, już to towarzystwo wyprowadziło. Też się zbieram na dół, idę zjeść śniadanie. Potem pójdę po Antka do wypożyczalni i no i muszę do 11 opuścić ten hostel. Pojeżdżę trochę po Walencji i podjadę pod stadion Walencji. A potem pojadę w okolice plaży i tam będę chyba się dekował. Tak wygląda panorama z tego okna. To jest uliczka, którą się idzie na tak jakby na rynek. Tam to zielone to jest, się ciągnie tak jakby naokoło całej Walencji. To jest stare koryto rzeki, no i tam jest ten park, park Gullivera i te inne tam atrakcje w tym parku. Dobra, Antek odebrany w całości. Tu w takiej wypożyczalni Do You Bike. Tam prosto kawałeczek jest już katedra. Jest klasztor Dominikanów się okazuje. Spróbuję tam wejść na dziedziniec, chociaż czy można, zobaczymy. Dziedziniec tego klasztoru.
Y adelantándose un poco, cayó rostro en tierra y oraba diciendo: Padre mío, si es posible, que pase de mí este cáliz, pero no se haga como yo quiero, sino como tú quieres. Y volvió a los discípulos, los encontró dormidos.
A jestem pod stadionem Walencji. Estadio Mestalla, tak się to nazywa. Z tej strony jest tylko zadaszone, a z tamtej strony są trybuny otwarte. Są piłkarze, którzy zasłużyli chyba się dla klubu. Jose Angulo, Ayala, Mendieta, Albeida, Mario Kempes, o proszę bardzo. Carboni, legenda.
Fernando Gomez, David Villa. David Villa. No proszę bardzo, jakie znane nazwiska. Canizares, Claudio Lopez. Ha, ha, ha. No, znane postaci. Jeszcze osiągnięcia. Mistrzostwo Hiszpanii. Super Puchar Hiszpanii. Liga 2002. Liga 2004. UEFA 2004 to chyba ostatni. A tu Centrum Kongresowe. Myślałem, że to jakiś kościół, ale to jest Centrum Kongresowe. Więc podejdziemy z tamtej strony. No i takie sobie wymyślili Centrum Kongresowe. To jakiś rodzaj, gatunek fikusa, z tego co tam na tej tabliczce jest napisane. Jakie potężne drzewo. Ja już niedaleko mam do hotelu. Jadę po bagaż, jeszcze spróbuję wstąpić do tego klasztoru dominikańskiego. Może wejdę do środka, zobaczę. Niestety, furta klasztorna zamknięta. Jadę w kierunku portu, tam przejadę przez ten port, popatrzę na co jest do popatrzenia i będę wyjeżdżał. Jeszcze muszę poszukać kantoru, bankomatu, żeby już wypłacić pieniądze na podróż. I potem się nie wracać, bo tam już poza ścisłym centrum już nie znajdę bankomatu. Jest most kwiatowy. Gdzie tu jest zjazd? Gdzieś tu będzie za chwilę.
Będę po raz kolejny tym parkiem. Tam przede mną jest ten park Gullivera, a potem dalej jeszcze będą te futurystyczne budynki opery, oceanarium i tego Muzeum Techniki. No i tu jest ten park Gullivera. To jest budynek tej opery, teatru, tam różne przedstawienia się odbywają. Jeszcze jedno spojrzenie. Tu jest palmiarnia. Jakieś nagrody chyba losują, bo numery coś tam podają. Tu jest oceanarium Walencji, ale no niestety, no nie ma, myślałem, że jakaś przechowalnia będzie albo coś, kurde. Ale nie ma przechowalni rowerów, jest tylko parking pod spodem. No i takie zapinaczki na rower, ale to nie zapnę roweru w ten sposób, bo mógłbym już go potem nie odzyskać. Będę musiał sobie zobaczyć na mini rybka śpi i koniec, tyle. Łaj, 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 łaj. Te zjazdy nie są gładziutkie, o, że tak powiem. To są jakieś jachty. A coś zobaczymy może. Pozamykane wszystko.
Jeszcze kościół Santa Maria del Mar. Dalsza część tego portu Walencji. Nie mogę jechać promenadą. Tam już promenada nadmorska. Nie mogę nią jechać, jest wyraźny zakaz jazdy na rowerze. I taki duży parking był dla rowerów. No i muszę jechać tędy. Teraz droga rowerowa skręciła nad promenadę i mogę jechać sobie teraz wzdłuż morza. Szeroka. Ja sobie jadę daleko, daleko za plażę te tutaj miastowe, że tak powiem, do jakiejś tam jakiś jest kościółek i tam ten park sobie wypatrzyłem. Ciekawe, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości. Jakaś aleja gwiazd. Angela Molina, Centepara, nic mi te nazwiska nie mówią na razie. O, Federico Fellini już tak. Antonio Ferrandis, nie. Aurora Bautista. O, kolejna taka fontanna. Gdzie to była taka fontanna? Nie pamiętam. Elche, nie Elche. Taka podobna właśnie. Tak, koło tego kościółka wymyśliłem sobie nocleg. Tu jest taki park, ale tu jest ujście jakiejś rzeki. Ale jak to będzie wyglądało, to nie wiem, bo coś tutaj się za dużo ludzi kręci. Ale może poczekam po prostu do wieczora i dopiero się rozbiję. Tu jest jakiś park. Tylko znaleźć jeszcze jakieś ludzie kręcą, młodzież, coś tutaj takiego. Ale tam jest woda, są ławeczki.
Wygląda tutaj plaża. No to jutro można sobie przyjść, pokąpać się, posiedzieć. Zobaczcie jeszcze tamte krzaczory. Jak to wygląda. Jednak się tutaj rozbije. Tam przy tych bambusach. Przed chwilą jeszcze tu przyjechali Polacy. Jakaś rodzinka. Chwilę porozmawiałem z jednym panem. Pytał się, skąd jadę, skąd jestem, takie tam standardowe pytania. No i oni kamperami tylko gdzie indziej stoją. I tutaj się rozbije. Dzień dobry, kochani. Mamy dzisiaj 2 czerwiec, piątek, 9:30. Czas się stąd zwijać, zobaczcie, co się zrobiło tutaj. Dobrze, że jestem już spakowany, zwinięty. Bo teraz się tutaj, popatrzcie, co zrobiło. Tam jest. Idźcie, idźcie, chłopaki, idźcie, idźcie. Jakaś wycieczka szkolna do tego Ermitażu, do tego kościółka. Matko Boska, i to potem pójdą chyba na plażę.
Takie malutkie wille. Nawet takie małe kurniczki. Ale fotowoltaika na dachach. Tutaj ma się to nazywać niby Mała Wenecja. Ale na razie mi to nie wygląda na Wenecję. Nawet na małą. Wjechałem przez jakąś bramę, wjechałem na podwórko. No i tak wygląda ta mała Wenecja. Tak to wygląda ta mała Wenecja. No to kolejny zakręcik. Ciekawie to wygląda, no ale Wenecja, żeby to była, on to nie powiedział, no ale w Jaworznie też są polskie Malediwy. To tu może być Wenecja. Tymi krzaczorami jest plaża. I tam można rower przeprowadzić, tu mało ludzi się kręci w ogóle. Tam plażą raz za czas ktoś przechodzi. Bardziej z psami na spacer, no. Tu za tymi krzaczorami tam w prawo. To można się na plaży elegancko rozłożyć. Patrzcie, jakie Hiszpanie stawiają chleb na plaży. Tam są kosze na śmieci. Takie kuźwa gnojarze. I to wszędzie tak jest, naprawdę. Już normalnie się słabo robi. Myślałem, że u nas w Polsce śmiecą, ale tu to jest naprawdę. Butelki po wódce, po papierosach, po piwie. Tam to jeden śmietnik już totalny.
Ale wspaniała woda. Wspaniała woda. Cieplusieńka. Tam jest ta Wenecja, niby tutejsza. Tam ktoś łowi ryby. Tu jakiś domek. Tutaj też pan łowi ryby. To jest wszystko. Więcej nie ma żywej duszy tutaj. Wow. No nie wiem, czy już pokazywałem, no ale tak jestem rozbity. Mantek, tu namiot. Tu się jeszcze suszą moje ciuchy. No i tutaj morze. Wziąłem sobie już prysznic, ten przenośny. Wykąpałem się w słodkiej wodzie. No i gitara. Dobra, dzisiaj mamy sobotę. 3 czerwiec. Czerwca. 3 czerwca. Ostatni dzień mojej podróży. 69 chyba. Następuje oficjalne ściągnięcie flagi z masztu czy z roweru. Oczywiście sakwę zabiorę, zostawię namiot tutaj. Może ktoś sobie go weźmie, komuś się może przyda. Bo już zakupiłem nowy. Zakupiłem sobie Fjorda Nansena TARDIS dwójka. Tak się TARDIS chyba, no. I takie okoliczności przyrody mi towarzyszą. Już chyba dzisiaj się nie będę kąpał, bo już słońce zaszło, a nie chce mi się już. Tu mi się jeszcze nagrzała woda w moim podręcznym prysznicu. O, ciepluteńka jest. Ciepluteńka, zaraz sobie jeszcze zrobię prysznic i będę się pomału pakował wszystko do sakw.
No gdzieś koło 21:30 pojadę. Mam 15 km do parkingu, z którego mnie zabierze bus do Polski. Dobra, kończę, bo się rozgadałem. Idę się pomału pakować. Na razie. Dobra, jest godzina 21:30. Pół do dziesiątej zostawiam namiot. Wsiadam i jadę. Mam godzinka jazdy, czyli będę gdzieś na wpół do 11. No, spokojnie. No, jadę już na busa do miejscowości Sagunto. Jeszcze mam 7 km. Taką ścieżką rowerową. No, prawie cały czas. No, jedzie się fajnie, dość bezpiecznie. No wiesz, 7 km. Będę tam gdzieś koło 22:40. Księżyc pełni. Przyjechałem na ten parking Sagunto. Czy Sagunto? Tam jest nawet napisane Sagunto. No nie wiem, z której strony oni będą czekać, czy tu, czy tam gdzieś, nie wiem. Pewnie się znajdziemy, ale jeszcze obejdę naokoło, to nie wiem jak ten bus wygląda. W drodze do domu. Już jesteśmy we Francji. Jedziemy przez Francję. Okazało się, że jadę tym samym busem, którym jechałem 2 lata temu z Tuluzy.
Trzeba zejść ze sceny.
Znaczy z tą samą ekipą, nie tym samym busem, busem innym. Ale z tą samą ekipą. Całkowicie przez przypadek. Przyjechałem po jakąś osobę. Piękne miasteczko na samym dole, z takiej wielkiej góry musieliśmy zjechać. No, okolica piękna, ale kurde, tereny takie z samej góry musieliśmy zjechać na sam dół. Nie ma w ogóle zasięgu, znaczy nie było, teraz się pojawił. No i takim busem jedziemy właśnie.
Do południa, do południa. To proszę dzisiaj koło 20 zadzwonić, zobaczymy co i jak jest, dobra?
No pięknie tu jest, naprawdę. Ale tylko na chwilę tu mieszkać, bo kurde, na stałe to.
Jesteśmy na kolejnej stacji benzynowej na naszej trasie. Zresztą stację kojarzę, jak wtedy wracałem 2 lata temu z Francji, to też na tej stacji żeśmy się zatrzymywali. Nie wiem, czy zatankowali, czy jeszcze nie. No i do auta. Już jest poniedziałek. Dojeżdżamy, już jesteśmy gdzieś w pobliżu Gliwic. Już nie ma. Nie? Pierwsza przymiarka nowego namiotu. Tordis 2.
Ale jak on się nazywa? No.
Fjordnansen.
Aha, bo ja cały czas Nordkabin, Nord.
Fjordnansen Tordis 2. Marzenka się mieści, ja się mieszczę, to nie jest źle.
Dobrze, że ja się w ogóle zmieściłam. <laughs> Tyś to schudł.
Nie, no spoko jest.
Dobrze, to są wywieczniki powietrza.
Tak, Fjordnansen Tordis 2 PTB. Ma dwa przedsionki. Tu ma jeden, tam ma drugi. A kuku, a kto to mi tu zagląda?
No czekaj, tutaj jest na komary i inne robale.
Tu się zamyka.
To jest jedno wejście, a z drugiej strony <laughs> jest drugie.
No zamknij.
No czekaj, trzeba wchodzić tam, tędy, od tej strony, od której dany osobnik ma focha. Żeby się poobcierać trochę o focha z tego. <laughs> I mu zaraz foch przejdzie. No nie?
Tu jest wejście, a tam jest wyjście. Są jakieś siateczki jeszcze na książki wieczorne do poczytania.
Tak, na książki wieczorne.
Tak.
Wiesz, że Flesiek, ty się szykuj, bo ty mi będziesz musiał historię opowiadać, bo inaczej nie Bo się będę bała pająków. Daruś, a nie uderzy piorun w te druty.
Nie.
<laughs> Jesteś pewny, bo one są tak dziwnie na wierzchu.
Nie.
Chyba to jest aluminium, nie?
No, nie przewodzą prądu, no.
No właśnie, tak mi się coś wydawało.